Kraj, gdzie jeden znak może znaczyć całe słowo, a fajerwerki były znane setki lat temu, miliardowe aplikacje i setki miast, ale też tradycje. Dziś sto faktów o Chinach. Chiny zużywają więcej cementu w ciągu dwóch lat, niż Stany Zjednoczone wykorzystały w całym dwudziestym wieku. Chińska sieć kolejowa obsługuje rekordowe liczby pasażerów. Rekord to ponad dwadzieścia trzy miliony pasażerów w ciągu jednej doby. Bekanie po posiłku w Chinach jest postrzegane jako komplement dla kucharza. Most Hongkong-Zhuhai-Macau ma około pięćdziesiąt pięć kilometrów długości i prowadzi przez morze oraz sztuczne wyspy. Chińczycy piją więcej gorącej wody niż jakikolwiek inny naród na świecie, gdyż wierzą, że pomaga to w utrzymaniu zdrowia. Liczba cztery bywa omijana, bo w mandaryńskim brzmi podobnie do słowa śmierć. Natomiast liczba osiem jest uwielbiana, bo kojarzy się z powodzeniem i dostatkiem. Ponad miliard osób w Chinach używa płatności mobilnych takich jak Alipay i WeChat Pay. Armię terakotową odkryli rolnicy niedaleko miasta Xi'an i tworzą ją tysiące figur w naturalnym rozmiarze człowieka, a każda twarz jest inna. Shenzhen jest miastem, które z małej wioski rybackiej przekształciło się w globalną metropolię i centrum technologiczne w ciągu zaledwie czterdziestu lat. Chińska sieć kolei dużych prędkości przekroczyła pięćdziesiąt tysięcy kilometrów długości i jest to więcej niż cała reszta świata razem wzięta. Jajko stuletnie to tradycyjny przysmak i wcale nie ma stu lat. Pomimo że Chiny są trzecim największym krajem na świecie, mają tylko jedną strefę czasową. Wielki Mur Chiński ma łącznie ponad dwadzieścia jeden tysięcy kilometrów długości, licząc wszystkie odcinki i rozgałęzienia. Chiny produkują czterdzieści pięć miliardów par jednorazowych pałeczek rocznie. Kaligrafia w Chinach bywa traktowana jak malarstwo i sport w jednym. Prowincja Guizhou jest domem dla prawie połowy ze stu najwyższych mostów świata. Przez wiele lat obowiązywała polityka jednego dziecka, każde następne wiązało się z karami finansowymi. W Chinach TikTok jest zakazany, ale ma swój odpowiednik Douyin i ma on inne zasady oraz treści. Most Huajiang Grand Canyon wznosi się sześćset dwadzieścia pięć metrów nad rzeką i jest najwyższym mostem na świecie. Tama Trzech Przełomów jest największą elektrownią wodną na świecie i w dwa tysiące dwudziestym roku wygenerowała rekordowe sto jedenaście terawatogodzin energii. Chińskie wojsko posiada ponad dwa miliony żołnierzy, co czyni je największą armią świata. Chiński przemysł tekstylny produkuje ponad połowę światowej odzieży. Chiny są drugim co do wielkości producentem filmów na świecie zaraz po Bollywood.
Chiny wytwarzają około siedemdziesiąt procent światowych smartfonów. Konsumpcja makaronu błyskawicznego w Chinach osiąga czterdzieści trzy miliardy porcji rocznie. Chiny produkują ponad pięćdziesiąt procent światowej stali. Chiny mają ponad sto pięćdziesiąt miast z populacją przekraczającą milion mieszkańców. Chiński rynek handlu elektronicznego jest większy niż amerykański i europejski razem wzięte. Festiwal Dnia Singla w Chinach generuje większą sprzedaż niż Black Friday i Cyber Monday razem wzięte. B Y D wyprzedził Teslę jako największy producent samochodów elektrycznych na świecie, sprzedając ponad dwa miliony pojazdów w ciągu roku. Chiny testują pociąg magnetyczny, który osiągnął prędkość siedemset kilometrów na godzinę w zaledwie dwie sekundy. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku Chiny pobiły rekord Guinnessa pokazem jedenastu tysięcy siedmiuset osiemdziesięciu siedmiu dronów sterowanych przez sztuczną inteligencję. W Chinach szacuje się, że istnieje sześćdziesiąt pięć milionów pustych mieszkań. W latach dziewięćdziesiątych Szanghaj miał zaledwie jeden wieżowiec, natomiast dzisiaj ma ich ponad cztery tysiące. Chińskie koleje przewiozły ponad cztery miliardy pasażerów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Język mandaryński jest najczęściej używanym językiem na świecie. Wioska Yangtze w chińskiej prowincji Sichuan jest znana z dużej ilości osób niskorosłych. System pisma chińskiego zawiera ponad pięćdziesiąt tysięcy znaków, ale do codziennego użytku wystarczy znajomość około trzech tysięcy. Chińskie miasta takie jak Chongqing i Chengdu mają ponad dwadzieścia milionów mieszkańców. W Chinach istnieje pięćdziesiąt sześć oficjalnie uznanych grup etnicznych. Chińczycy od wieków uważają zielony kolor kapelusza za symbol zdrady małżeńskiej. Niektórzy chińscy mężczyźni pozwalają sobie na długie paznokcie jako symbol bogactwa i statusu społecznego. Tradycyjnie w Chinach prezenty są odmawiane kilka razy przed ich przyjęciem jako gest grzeczności. W Chinach popularne jest noszenie parasoli w słoneczne dni, aby chronić skórę przed słońcem. Chińskie kobiety na plażach noszą facekini, czyli maski zakrywające całą twarz, aby uniknąć opalenizny. Chiny produkują około osiemdziesiąt procent światowych paneli słonecznych. Rzeka Yangtze jest trzecią najdłuższą rzeką świata, mierzącą sześć tysięcy trzysta kilometrów. Rzeka Żółta, nazywana smutkiem Chin, jest odpowiedzialna za jedne z najbardziej katastrofalnych powodzi w historii. W Chinach żyje najwięcej dzikich tygrysów syberyjskich spośród wszystkich krajów. Park Narodowy Zhangjiajie w prowincji Hunan był inspiracją dla krajobrazów w filmie Avatar.
Chińska cenzura internetowa, znana jako Wielki Firewall, blokuje wiele zagranicznych stron internetowych. W Chinach zabrania się publikowania niektórych treści online, w tym krytyki rządu. Platforma Alibaba obsługuje więcej transakcji niż Amazon i eBay razem wzięte. Chiny są światowym liderem w produkcji baterii litowo-jonowych. Shanghai Tower jest drugim najwyższym budynkiem na świecie, mierząc sześćset trzydzieści dwa metry. Chińskie metro w Szanghaju jest najdłuższe na świecie. Pandy wielkie żyją na wolności wyłącznie w górskich lasach bambusowych w Chinach. Chiny mają ponad dwieście milionów kamer monitoringu wykorzystujących technologię rozpoznawania twarzy. Chińska sztuczna inteligencja może zidentyfikować osobę w tłumie tysięcy ludzi w ciągu kilku sekund. Chiny są największym eksporterem towarów na świecie z wartością eksportu przekraczającą trzy biliony dolarów rocznie. Pismo chińskie nie jest alfabetem, tylko systemem znaków, a jeden znak potrafi znaczyć całe słowo albo ideę. Druk znano w Chinach na długo przed Gutenbergiem. Proch strzelniczy też ma chińskie korzenie, a z prochu wzięły się fajerwerki, które do dziś są ważną częścią świąt. Papierowe pieniądze pojawiły się w Chinach wiele wieków przed tym, jak stały się normą w Europie. W Chinach powstał sejsmograf, który potrafił wskazać kierunek trzęsienia ziemi już w starożytności. Jedwab był kiedyś pilnie strzeżoną tajemnicą państwową. Otwarcie igrzysk w Pekinie ustawiono na ósmy dzień ósmego miesiąca roku dwa tysiące ósmego i zaczęło się o godzinie ósmej osiem wieczorem. Data chińskiego Nowego Roku zmienia się co roku, bo wynika z kalendarza księżycowo-słonecznego. W latach dziewięćdziesiątych Szanghaj miał zaledwie jeden wieżowiec, natomiast dzisiaj ma ich ponad cztery tysiące. Chińskie koleje przewiozły ponad cztery miliardy pasażerów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Chiński zodiak ma dwanaście zwierząt i wraca w cyklu co dwanaście lat. Czerwony kolor oznacza szczęście i radość. O świcie w parkach można zobaczyć tłumy ćwiczące taiji. Wyżyna Tybetańska jest najwyższym i największym płaskowyżem na świecie. Chiny dzielą Mount Everest z Nepalem. Formacje Danxia tworzą kolorowe pasy na skałach. Tarasy ryżowe ludu Hani w Yunnanie powstawały przez około tysiąc trzysta lat i do dziś działają. W polach ryżowych hoduje się ryby, które pomagają w walce ze szkodnikami. W jednym tulou mogło mieszkać nawet osiemset osób, jak w małym miasteczku pod jednym dachem. Wielki kanał łączący okolice Pekinu z Hangzhou to najdłuższa sztuczna droga wodna na świecie. W Chinach przez ponad tysiąc lat działał system egzaminów urzędniczych, a zdanie ich mogło wynieść człowieka z biednej rodziny na sam szczyt administracji. W prowincji Shaanxi do dziś spotyka się domy typu Yaodong, czyli mieszkania wykute w lessowych zboczach, które naturalnie trzymają temperaturę latem i zimą.
Opera pekińska ma bardzo rozpoznawalny kod barw na twarzach postaci, gdzie kolor i wzór potrafią zdradzić charakter bohatera, zanim ten powie choć jedno zdanie. Jaskinie Mogao w Dunhuang to ogromne biblioteki malowideł i rzeźb w skale, tworzone przez stulecia na skraju jedwabnego szlaku. W Chinach istnieje tradycja klasycznych ogrodów uczonych, a ogrody w Suzhou są projektowane tak, by spacer wyglądał jak przechodzenie przez kolejne obrazy. Tradycyjna herbata potrafi dojrzewać latami i zmienia smak z czasem, trochę jak wino. Pałeczki jako codzienne sztućce są w Chinach używane od tysięcy lat, a ich forma i materiał często zależą od regionu i okazji. Kusze z mechanizmem spustowym były w Chinach znane od starożytności. Wiele chińskich miast ma stare dzielnice hutongów, czyli sieć wąskich uliczek i podwórek, które tworzą miasto w mieście. W Chinach popularne są gorące źródła i kąpiele termalne, a w niektórych regionach powstały całe miasteczka uzdrowiskowe wokół geotermii. W tradycyjnym rzemiośle istnieje sztuka papierowego wycinania, gdzie z jednej kartki tworzy się bardzo skomplikowane wzory na święta i wesela. A Harbin słynie z gigantycznego festiwalu lodu i śniegu, gdzie buduje się całe miasta z lodowych bloków. W Chinach bardzo ważna jest kultura guanxi, czyli sieci relacji i wzajemnych przysług. Latawce też mają chińskie korzenie, początkowo służyły do sygnalizacji i zastosowań wojskowych. A jeśli podobał Ci się film, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj i kliknij dzwoneczek, żeby być zawsze na bieżąco. Zobacz również filmy o Norwegii i Hiszpanii. Linki do filmów właśnie się wyświetlają.